The Race to formuła wyścigów długodystansowych, w których my również bierzemy udział. Materiał ten będzie podzielony na dwa odcinki. W pierwszym odcinku, który wlatuje już dziś, będą to wywiady z osobami, które są odpowiedzialne za przygotowanie zawodów, za przygotowanie obiektu, a w drugim odcinku pokażemy nasz start i nasze wyniki.
I też tutaj przede wszystkim ogromne brawa dla Silesii za to, że no cóż, no, ma odwagę wtchnąć trochę motosportu takiego brudnego w ten piękny obiekt.
Cześć, jestem Paweł, witam Was w pierwszej części z dwóch odcinków, które będziemy realizować na Silesia Ring podczas y, pierwszej demonstracyjnej wersji The Race. Przezarąbiście, naprawdę. Fajne uczucie. Mam nadzieję, że wszyscy dojadą bezpiecznie do mety. W tym momencie jesteśmy u góry na sali konferencyjnej. Z nami jest Bożenka. Bożenka jest najważniejszą osobą, najważniejszą personą w Silesia Ring. Bez jej wiedzy nic się nie dzieje. Zacznijmy może od tego, co tutaj dzisiaj się dzieje i kto był inicjatorem The Race.
Dzisiaj podobno mamy endurance'a, <laughs> który trwa, ile tam jeszcze zostało czasu? czterdzieści minut. E, trwa czwartą godzinę. E, inicjatorem tego pomysłu e, jest Karol. Karol Himber, Malinowski, Wel Malinowski, który to jest jego czwarty produkt, czwarte dziecko na tym obiekcie, bo poznaliśmy się przy Miata Challenge, potem były Hot Hatche, Trackmasters i na chwilę obecną i na taką wisieńką na tym wszystkim była propozycja i zapytanie, czy nie wystartujemy tutaj z takim prologiem na stulecie Le Mans.
Kalor Himber. Tak. Hot Hatch Cup.
No to ja, ja się nie musiałam zastanawiać. No.
Ja wierzę w, w, w Karola, bo
Pod względem organizacyjnym, no numer jeden w Polsce, nikt go nie przebije.
tak. E, wszystko, co sobie wymyśli, bo wcześniej już też mówiłam, to są, e, jak pasja jest, albo marzenia są napędzane, nie, pasja jest napędzana marzeniami e, i jak w tym wszystkim się jest osobą skrupulatną, osobą, która, znaczy trzeba pracować. Tutaj to nie jest tak, że się gada, tylko trzeba po prostu robić, robić i robić i nie jest się w domu potem przez e, większość, e, dokładnie tak, natomiast e, jak te ligi wyglądają, ile jest samochodów, ile jest ludzi, e, to się nie zamyka w Polsce.
No tak, to trzy czwarte roku.
Oni są na torach Europy, oni jeżdżą po torach, po których jeździ Formuła jeden.
Tak, zgadza się.
Five Central European countries, seven rounds on the full-size racing tracks, one extra round on the Formula One track. Very fast international drivers, over one thousand seven hundred kilometers on the track. We are going back to the racing tracks you know.
I tam uzyska, uzyskują dokładnie tak, a to jest początek.
Hungaroring.
Więc e, ja się nie obawiałam, że ktoś tam wjedzie w barierę. To nie pierwsza czy ostatnia impreza, w której ktoś się tutaj w barierze znajdzie. E, I e, tak, chcemy takich rzeczy, chcemy pokazywać w Polsce, że się da e, i nie wolno takich rzeczy po prostu zatrzymywać.
No tak, biorąc pod uwagę, że Silesia jest najlepszym obiektem w Polsce, jak chodzi, po, chodzi o zaplecze, chodzi o obiekt, naprawdę jest bardzo bezpiecznie, jest bardzo szybko, może nie tak szybko jak na Poznaniu, ale jest na pewno bardzo bezpiecznie. Jeżeli nawet samochód wyleci z trasy, wyleci z toru, no to nic mu się nie dzieje, nie jest to całka tak jak na Poznaniu, tylko po prostu wylatujemy w żwir, wylatujemy w kamienie, czy nawet na trawę, ale można się szybko oczepać, zrobić dwieście trzysta metrów po trawie, żeby te kamienie wyleciały i, i jedziemy dalej. Więc na chwilę obecną Silesia top numer jeden.
Jesteśmy, <laughs> jesteśmy torem mocno technicznym. E, miałam okazję w tym roku trochę po, popróbować turystyki torowej po Europie. Jak <laughs> wróciłam tutaj, popatrzyłam jak... No tutaj padło nie, kultur, nie, nie cenzuralne słowo, ale szkoda, że jest tak płasko, ale myślę, że za jakiś czas uda się pewne rzeczy zmodyfikować, żeby było trochę inaczej, może trochę szybciej, pod, na przykład pod G T trójki. Niemniej jednak i tak taki obiekt jest potrzebny, nawet jeżeli on jest niedoskonały. Nie, nie, Poznań jest bardzo fajnym ośrodkiem, bardzo szybkim ośrodkiem, ma swoje...
A, ale przerwę Ci, na chwilę obecną Poznań
Mhm.
Jest super, ale samochody są coraz szybsze, tor nie jest modyfikowany, nie jest rozbudowywany i te szybkie samochody już sobie naprawdę nie radzą. Jeżeli kierowca G T trójką na mokrym straci trochę kontroli, na samo, trochę kontroli, to jest banda. A tutaj nawet jak jest mokro, jak stracimy tą kontrolę, to jedziemy w baloty, jedziemy gdzieś tam poza tor i ten samochód no, jest w jednym kawałku, a Poznań nie wybacza.
Nie do końca wypada mi jakby zajmować stanowisko w tym zakresie.
No to ja to rozumiem.
Dwa, że to oni mają homologację, nie my. E, I, i, i to jest też taki temat, który też, e, no nie teraz na rozmowę. E, robimy swoje. Robimy swoje, pokazujemy, że w Polsce jest e, ogromna rzesza ludzi, którzy chcą jeździć i chcą jeździć, bo ten projekt jest ciekawy.
Którzy chcą jeździć.
To nie jest projekt taki, że ktoś wsiada w samochód, który ma tam pięćset koni e, i, i, i jest, i jest królem prostej i wygrywa wszystko, tylko pokazujemy pracę zespołową, e, pokazujemy, przecież oni walczą, to co się tutaj dzieje, jeżeli mówimy o czub, tak, to jest zacięta walka przez cztery godziny w, w bezpiecznych warunkach, współpraca, współpraca kierowców, mechaników, tankowanie tu, no do, dopracowane naprawdę tak jak, tak jak był plan.
Jest królem prostej. No, ale to... No też trzeba wziąć to pod uwagę, że to nie zaczyna się dzisiaj na torze, tylko to zaczyna się kilka miesięcy wcześniej. Wiem po sobie, bo kupiliśmy samochód, zaczęliśmy go budować, zrobiliśmy jeden trening, drugi, trzeci. No dzisiaj samochód nie dojechał niestety, ale no od czegoś trzeba zacząć. Uczymy się tak samo jak...
A dlatego, to dlatego, że wylosował boks numer trzynaście.
No gdybyśmy dojechali, to byśmy byli pewnie na drugim miejscu, trzynastka byłaby szczęśliwa, no ale w tym przypadku nie ma się co poddawać. Na pewno będziemy starać się wygrywać i będzie dobrze. Jeszcze mam pytanie odnośnie plotek, które tutaj chodzą.
Plotki są.
Tak, czy Silesia będzie rozbudowana? Czy to prawda, że tutaj nie będzie tej długiej prostej, takiej przed zakrętem? Tak.
Są różne przymiarki do różnych, do, do, do różnych modyfikacji pewnych, ale związane to jest z, z pozwoleniami, a nie działaniem na dziko,
Okej. Tak, to się zgadza.
z, z, ze zrobieniem rzeczy, które pozwolą na nie zabijanie.
Przyrody.
Przyroda tutaj nie zabija się, tutaj wręcz odwrotnie jest, tu, tu wszystko jeszcze bardziej rozkwita.
Okej.
Chodzi o to, żeby nie zarzynać e, hamulców na prostej, tam na, tak.
No tak, tak, no to właśnie o tej prostej mówię, bo tam powiedzmy...
Są przymiarki, bierzemy to pod uwagę, ale to, po, to potrzebuje, e, rzucone są pewne, e, pewne mm, plany gdzieś dalej, ale na wszystko potrzeba decyzji środowiskowych różnych e, i Nie mówię nie.
Czasu.
O.
Czyli macie newsa, Silesia prawdopodobnie za jakiś czas wydłuży się o parę kilometrów. Nie wiem.
Dziękujemy i do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Tak, widzimy się na pewno w przyszłym...
Chociaż my też jeździmy zimą.
Tak, ogólnie to jak naprawimy samochód, to na pewno widzimy się na wolnych jazdach i będziemy testować.
Jeździmy przez cały rok.
Także
Zapraszamy.
jest z nami sprawca dzisiejszego zamieszania, Karol. Jego... To jest czwarte twoje dziecko.
To zależy jak liczyć dzieci, ale bo jeszcze mam syna, bo jeszcze mam syna czteroletniego.
Motoryzacyjne, czwarte. Dobra.
Natomiast motoryzacyjnie takie całościowe to tak, to jest czwarte, czwarte dziecko.
Miata, Hot Hatch, Track Masters, The Race.
Trackmasters. I teraz sięgamy po wyścigi, po prawdziwe wyścigi. W pierwszej kolejności Formuła Endurance, czyli długi dystans. Mnie osobiście najbardziej kręci długi dystans ze wszystkich dyscyplin motosportowych.
Czemu nie jechałeś?
Wiesz co, to jest taka rzecz, że jak budowaliśmy to, to mieliśmy wypieki na twarzy. Mój i mój zespół. Naprawdę, autentycznie byliśmy tak podjarani, jak wczuliśmy się ten klimat, to co się dzisiaj działo tutaj, ten egzamin, wiesz, te, ten start, wiesz, czułeś, czułeś takie emocje i każdy z nich powiedział, kurde, ale byśmy sami chcieli w tym wziąć udział.
Ten start, nie? Kurczę, start petarda.
Autentycznie sam bym w tym wystartował. Zebrał czterech kolegów, taki Grid Brothers, wiesz, mamy team, mamy skład, dopingujemy się, czytamy regulaminy e, i, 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 i e, przygotowujemy samochód, przyjeżdżamy, ścigamy się jak trzeba, zbieramy triumfy, a jak trzeba, to wspólnie e, jakby no, opijamy smutki.
Czytamy regulaminy. No, zgadza się. Niektórym w naszym przypadku opijamy spódki, ale jesteśmy y, dobrej. Na pewno będzie dobrze. O, może tak. Y, Karol, dzisiaj trzynaście załóg,
Znaczy zapisanych było piętnaście, dwa teamy w końcu nie dojechały, dwanaście samochodów wystartowało. Jak na prolog i na testowe wydarzenie, bo to nie jest jakieś punktowane wydarzenie, w listopadzie uważam, że to jest optymalna ilość na to, żeby sprawdzić wiele rzeczy. I tą formułę, i e, przygotowanie kierowców, zebrać materiał foto, wideo, zebrać elementy promocyjne, przetestować tor, obsługę toru, pomiar czasu również, bo to też było szykowane pod ten e, system, na przykład pętla wejścia i wyjścia z pitlane'u, która, która wcześniej nie była e, na, na Silesii nigdy potrzebna po prostu, a teraz no, przejazd przez pitlane musiał być zaliczany jako okrążenie, więc też szapoba dla Silesii po prostu, że chciała podjąć trud przygotowania też infrastruktury toru pod to wydarzenie, pod pierwsze tego typu wydarzenie mm, motosportowe tego typu na, na tym obiekcie.
przygotowanie kierowców, samochodów. Jakieś incydenty dzisiaj?
No, wiesz co, nie było takiej giętej blachy, tak jak tu się spodziewaliśmy. Jest, zegar już dobija prawie do końca, czyli prawie skończyliśmy wyścig.
sto okrążeń.
Poza, tak, sto okrążeń e, pyknęło. Poza wami e, wszyscy chyba dojadą do mety. E, zakładałem dużo więcej e, awarii. Mm, stawka była bardzo wyrównana i te samochody moco, mocowo bardzo były podobne do siebie. E, Bardzo pięknie się obserwowało przez pierwszą godzinę, jak liderzy klasyfikacji we trzech jechali, no tak naprawdę zderzak w zderzak w pewnym momencie. Nikt nie chciał ustąpić, nikt, każdy czekał na błąd drugiego i tak naprawdę później już jakieś elementy e, tankowania czy zmiany kierowców zaważyły, że ta stawka się trochę rozjechała, ale przez pierwszą godzinę piękny e, spektakl e, wyścigowy. Dzisiaj dwanaście samochodów, docelowo w przyszłym sezonie trzydzieści samochodów. I tyle się tutaj znajdzie i tyle tutaj zgromadzimy. Sezon startuje od kwietnia.
To tak jak powiedziałeś, przez pierwszą godzinę właśnie było widać, że jest yy, to towarzystwo takie powiedzmy trzy cztery samochody w kubkach jeździły, a później to się dopiero porozjeżdżało. Nie obawiasz się, że w przyszłym sezonie jak będzie trzydzieści samochodów na to, że może być ostro?
Ale to, to jest część wyścigów, tak? I, i, i część a, i smak naprawdę tego, tego, tego sportu. Tu ma być ostro, tu ma być rywalizacja, tu ma być, tu mają być pourywane lusterka jak trzeba e, i, i przeorane boki, jeżeli jest walka drzwi w drzwi. Są, są tutaj incydenty wyścigowe, które są absolutnie bez winnego, które jest po prostu walka o, o centymetr na, na torze i tego się spodziewamy. Cieszymy się, że infrastruktura toru nie ucierpiała w żadnej, w żadnej mierze. To, było, to jest ważne po to, żeby jakby no, móc <laughs> dzwonić do zarządców toru i, i prosić o więcej, czyli prosić o terminy na przyszły sezon, bo chcemy na pewno wrócić z tym projektem tutaj na Silesii.
Czas dobija do końca. Yy, zaraz pewnie będziemy ogłaszać wyniki. I jeszcze na szybko, widzimy się w przyszłym roku. Ile mamy rund?
Siedem rund planujemy, cztery tory zagraniczne, Silesia Ring, tor polski. Podublujemy sobie dwa tory. Prawdopodobnie sezon zaczniemy w kwietniu. Już teraz mogę zdradzić, że to będzie Lausitzring w Niemczech, Słowakia Ring na Słowacji, Brno Most w Czechach, no i Silesia Ring tutaj w, w Polsce. Będzie to Puchar Europy Środkowej, długiego dystansu, a w tej formule, które dzisiaj mogliście tutaj zobaczyć na tym wyścigu testowym.
Czyli w przyszłym roku zdobywamy Europę. Jak nie wiecie gdzie, to The Race. Strona internetowa to jest the race kropka pro.
Kropka pro.
Tak. Wpadajcie na Facebooka, wpadajcie na Instagrama, zapisujcie się, bo w przyszłym roku będzie naprawdę ciasno, a kto pierwszy, ten lepszy.
Jest z nami kolejny gość, Aleksander. Jego team na chwilę obecną jest
Drugi w generalce i pierwszy w klasie. Jest to Mazda M X pięć N C.
i Mazda dojechała, nie to co B M W E czterdzieści sześć.
No, japońska precyzja, nie?
Gdyby ktoś chciał y, potrenować, to jest to naprawdę idealny człowiek. Y, prowadzi zajęcia dla y, dzieciaczków i nie tylko dla dzieciaczków, bo dla dorosłych też. W Warszawie szkoli najmłodszych i najszybszych kartingowców w Polsce.
Faktycznie pracuję z młodzieżą, pracuję z dorosłymi jako prowadzący treningi psychomotoryczne. E, również pracuję na torach, prowadząc szkolenia jeden na jeden e, jazdy sportowej. E, w zeszłym sezonie cały sezon przejeździliśmy z Michałem w jego M trzy w ramach serii Trackmasters, również z sukcesem, drugie miejsce w klasie Pro pięć.
Które miejsce?
Także bardzo fajna współpraca i fajnie się zakończyła. Pozdrawiam Michała. Co mogę jeszcze powiedzieć? No faktycznie z kartingiem był jakiś tam epizod, nawet mam kartę takiego shiftera biegowego, bardzo fajnego. Akurat po generalnym remoncie silnika, więc w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym mam nadzieję coś tam pojeździć.
I nie jest na sprzedaż.
I nie jest na sprzedaż akurat, tak? <laughs>
Dobra, a co sądzisz o The Race?
No myślę, że to jest spektakularnie fajna inicjatywa na, na polskie warunki. Tutaj jakby Silesia Ring bardzo fajnie ugościło premierową rundę The Race. A, a samo The Race to jest genialne uzupełnienie dla ludzi, którzy znudzeni są trochę time attackiem i cyzelowaniem po prostu czasów co do dziesiątych czy setnych części sekundy i wybieraniu tych punktów hamowania i punktów referencyjnych, bo tutaj jest ciągła walka i jest walka bok w bok.
Nie tylko, nie tylko z czasem, ale przede wszystkim ze sobą.
Przede wszystkim ze sobą, bo też tak jak widzę po ludziach, z którymi współpracuję, no ta percepcja i koncentracja trochę słabnie w miarę upływu czasu. I nie mówię tutaj o starości, a raczej o stincie. I po czterdziestu minutach jazda to już jest naprawdę głowa i...
Tak, to już nie jest powiedzmy dwie minuty, tylko to jest dwa zero cztery i jest coraz, progres jest w drugą stronę, tak? Regres jest tego czasu.
No dokładnie, dokładnie, my mamy regres, tak. I trzeba się naprawdę skupiać na, na przeciwnikach też, bronić. Tutaj nasz zespół na przykład miał przyjemność przez pierwszy stint jechać przed e, Mini z pucharowym, a za Porsche dziewięćset czterdzieści cztery. No i bardzo fajnie tutaj Przemek się wykazał, e, czy Sergiusz właściwie, no pierwszy jechał, się wykazał rozwagą i dowiózł ten cały stint przez godzinę walcząc.
Okej, czyli wystawialiście dzisiaj dwa samochody, tak?
Nie, wystawiliśmy jedną, jedną Mazdę M X pięć N C, było trzech kierowców, Przemek, Sergiusz i Tomek, także tutaj cisnęli, cisnęli zacnie.
Pozdrawiamy. Dobrze, bardzo Ci dziękuję.
Paweł, ja mam taką flagę z szachownicą, mogę taką? Ja mam pomogę! Ja się znam na naszym graniu. Jak to nie ta flaga? To nie ta flaga. Bardzo, bardzo chciałbym wszystkim podziękować i pogratulować, bo tworzycie historię tego obiektu również, jak i historię na nowo endurance wyścigów długodystansowych w Polsce, tutaj na Silesia Ring. Nasze dzieci będą o tym pamiętać. Super, bardzo gratuluję. No kurde, jesteśmy na torze wyścigowym, nie tam jakiś tor szkoleniowy czy coś. Tor wyścigowy, naprawdę tor wyścigowy. Gratulacje dla wszystkich, Silesia Ring, dla wszystkich sędziów również.
Jest z nami kolejny nasz gość, Paweł, dyrektor zawodów, który jest odpowiedzialny za dzisiejsze zamieszanie. Wszystko było na jego głowie, albo większość było na jego głowie. Zajmował się od zapisów po sprawdzanie samochodów i czuwaniem nad bezpieczeństwem podczas naszych zawodów.
Chciałbym tutaj w tym miejscu powiedzieć, że jakby jest, była to praca przez cały dzień całego zespołu wyścigowego, zarówno od strony technicznej, jak i przede wszystkim od strony sędziowskiej. W pojedynkę nigdy nic sami nie, nie zrobimy, natomiast w takim zespole jak dzisiaj, no to po prostu tylko kolejne tory, tak, tylko podwyższać poprzeczkę, bo e, zrobienie takiego wyścigu endurance e, jakby no jest bardzo dużym przedsięwzięciem i każdy musi jakby odnaleźć w tym jakby swoją tą taką część, którą, którą jest w stanie sam zrobić. E, natomiast no, musimy działać w grupie i jakby ta grupa dzisiaj nie zawiodła. Jestem mega dumny z chłopaków, e, no, kawał dobrej roboty, udało się dojechać do mety, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Czyli jesteś najważniejszym trybem w całej maszynie, który pilnował yy, powiedzmy całego harmonogramu i bezpieczeństwa podczas dzisiejszych zawodów.
Nie chciałbym tutaj mówić, że ktoś był ważniejszy czy mniej ważny. Wszyscy byli równie ważni, natomiast e, faktycznie jakby zajmowałem się koordynacją tego wszystkiego, e, wszystkich prac, wszystkich e, osób, które były dzisiaj na torze z nami. E, jakby tak, dużo na głowie, natomiast e, zespół naprawdę dowiózł super rezultat, także ja jestem bardzo mega zadowolony z tego.
A od strony organizacyjnej, jak długo trwało przygotowanie do tych zawodów?
Powiem tak, było bardzo dużo kwestii technicznych do opracowania, kwestii regulaminowych, które musieliśmy przedyskutować, które mieliśmy do e, grubych dyskusji przed zawodami. E, natomiast tak naprawdę do ostatnich dni gdzieś jeszcze wałkowaliśmy ten regulamin, e, próbowaliśmy się w jakiś sposób przygotować do tego, tym bardziej, że dla nas jest to całkowicie nowa formuła e, i nigdy wcześniej nie zorganizowaliśmy takiego wyścigu. Także był to nasz pierwszy raz tutaj i w ogóle w historii, także jakby no, bez tego doświadczenia uważam, że, że jakoś tam z tego wybrnęliśmy.
Czyli pierwszy The Race przechodzi do historii. Powiedz mi, jak widzisz to w przyszłym roku?
E, na pewno wrócimy na Silesię, na pewno nie przyjedziemy na Poznań. <laughs> E, na pewno będą rundy zagraniczne i jakby to jest dla nas bardzo duże wyzwanie, bo o ile tutaj jakby jesteśmy, można powiedzieć, we własnym gronie, e, sami zajmujemy się wszystkim, począwszy od przygotowania toru, aż po pomiar czasu, który na bieżąco jesteśmy w stanie weryfikować i modyfikować, tak za granicą będziemy w dużym stopniu zdani na obsługę poszczególnych torów, a to może być dla nas bardzo skomplikowane i trudne, dlatego też musimy tą pierwszą rundę no, wgryźć się w temat i zobaczyć, jak to będzie tam, gdzie nie za wszystko my będziemy odpowiedzialni, jak odbiorą to też zawodnicy, którzy też mogą jakby widzieć tą różnicę pomiędzy tym, jak było tutaj, a jak będzie na torach zagranicznych.
Modyfikować? Ty też zajmujesz się hot hatchem i wraz z Karolem budujecie też Miatę i, i Trackmasters. Powiedz mi, Hungaroring, jest szansa, że będzie, że The Race odbędzie się na tym obiekcie?
Może nie w przyszłym roku, natomiast jest to jakiś cel, żeby zorganizować wyścig na Hungaroringu, no bo jest to, można powiedzieć, nasz też historyczny e, dla nas tor, ponieważ był to pierwszy tor Formuły jeden, na którym udało nam się zorganizować time attackową imprezę. E, na pewno kiedyś będziemy chcieli wrócić do, do, do formatu wyścigowego. Czy to będzie przyszły rok? Nie chcę obiecywać, e, być może kolejny, kolejny sezon, e, ale na pewno jest takie pragnienie, żeby na Hungaroring wrócić, e, rozszerzyć jakby to, co, to, co robimy, a być może później też kolejne tory Formuły jeden, które na pewno też chcemy odkrywać, a trochę ich tutaj w okolicy mamy.
Okej, w tym roku budżet na budowę samochodu to było dwadzieścia pięć tysięcy euro. W przyszłym roku ten budżet wzrasta, z-, rów-, zmienia się kategoria, w sensie pojemność, klasa i zmienia się budżet. Yy, powiedzmy powyżej czterech litrów, tak? Będzie taka klasa?
Powiem Ci szczerze, że jakby jest to w trakcie ustaleń, nie chciałbym teraz się zadeklarować, nie, nie ma jakby ostatecznych na razie jeszcze informacji, decyzji, wszystko jest jakby w toku, natomiast to, co mogę powiedzieć, to na pewno będziemy jeszcze to rozszerzać, jakby nie zatrzymamy się na tym pułapie, który jest w tym momencie.
Okej, czyli jeszcze nie wiadomo dokładnie. Mhm. To podsumowując, w przyszłym roku widzimy się, pra-, prawdopodobnie było tak jak rozmawiałem z Karolem, siedem rund. I powiedz mi, osoby, które będą zainteresowane startem, kiedy mogą liczyć na komplet dokumentów związanych z regulaminem, z kartami technicznymi pojazdu, żeby po prostu móc się przygotować.
Jakby to się będzie działo tak naprawdę teraz, czyli to jest okres po tym wyścigu, damy sobie jakiś czas, żeby to Wam przygotować i, i opublikować, ale jakby nie zrobiliśmy tego do tej pory też, można powiedzieć celowo. Chcieliśmy ten wyścig tutaj przeżyć, mhm. zderzyć się z tym wszystkim, wyciągnąć z tego wnioski, e, przeanalizować, co było ok, co było nie ok, co warto zmienić, co wprowadzić, z czego zrezygnować i dopiero teraz jakby jesteśmy w stanie powiedzieć, jak ten regulamin będzie wyglądał.
Czyli powiedzmy do końca roku powinien być już, już kom-, kompletne dokumenty, które możemy pobrać, poczytać i od pierwszego stycznia możemy się przygotowywać do The Race.
Myślę, że jest to realne.
Dobra, bardzo dziękuję. Jeszcze raz życzę e, dużo sukcesów podczas budowania The Race. No i mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku.
Dziękuję bardzo. A ja również życzę dużo sukcesów w The Race.
<laughs> Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku samochód dojedzie. Wielkie dzięki. Widzimy się za tydzień.
Pierwsze koty za płot.
Dokładnie tak.
Że nikomu się krzywda nie stała, mimo tego, że różne osoby nam mówiły, gdzież to tutaj motosport na Silesia Ring, przecież to jest obiekt bez homologacji, to się, tu się będzie po prostu działo dramat, tak? Okazuje się, że, że nie, że wystarczy tylko grupa osób autentycznie zajaranych motosportem, poważnie podchodzących do tematu, nikomu krzywda się nie dzieje, tak? Dużo kultury, dużo mimo wszystko przepuszczania i, i, i po prostu takiego zachowania fair play. To jest, to jest, to jest bardzo miłe, że tak fajnie podeszliście do tego.
Był to pierwszy pro, prolog, tak? Pierwszy wyścig. Ogromny bagaż doświadczeń, ale też nie ukrywam popełnionych błędów.
Autodusza Motorsport Team zrobił sto dziesięć okrążeń, Crazy M C sto dziewięć, Drive Squad Team dwa zrobił sto siedem okrążeń. Jeszcze raz brawa dla zwycięzców generalki dzisiejszego wyścigu.